Dosyć długo czekaliśmy na coś nowego, co wyszłoby od Reuzela. Na szczęście czas naszego oczekiwania się już skończył i mamy w końcu nowość Surf Cream. Ja cały czas obserwowałem dosyć bacznie i obserwuję bacznie wszystkie brandy, jeżeli chodzi o produkty do włosów i nie tylko. No i tak samo było z Reuzelem. I w przypadku Reuzela koło sierpnia, września zaczęły się pojawiać pierwsze oficjalne informacje na ich postach i na ich stories dotyczące właśnie tego nowego produktu. No bo jak wszyscy pamiętają, ta poprzednia premiera do włosów, czyli taka większa premiera do włosów, czyli ten mm, Reuzel Concrete, no nie spisał się za dobrze, nie zdobył serc ludu, ponieważ miał być matowy z mocnym chwytem. No i o ile jeszcze ten chwyt tam był, to tego matu raczej nie było i u większości testujących raczej wychodził połysk. No i dlatego przekonamy się, jak będzie z tym creamem. I ja swoją puszkę zdobyłem już tak około ponad trzy tygodnie temu. Przyjechała do mnie z zagranicy i szczodremu darczyńcy mogę powiedzieć tylko bedankt. No to co? Zobaczymy, jak to się spisuje, wrzucę to na włosy i pogadamy sobie troszkę o tym produkcie. Idziemy do łazienki. Zanim przejdziemy dalej, powiedzmy sobie, co deklaruje producent na opakowaniu i w opisach. Więc producent deklaruje delikatny chwyt, matowe wykończenie oraz brak zapachu, co ważne. Zobaczymy, czy się udało. Pomada zapakowana jest w zgrabną metalową puszkę. I tutaj jest pierwsza różnica, którą widzicie na pewno gołym okiem, do tego, jak wyglądają normalnie Reuzele. To znaczy tutaj mamy do czynienia z, tą słynnym, z tym słynnym minimalizmem. No, nie jest to już taka brudna mm, pucha, jak te świnie zwykle w tych brudnych takich puchach, w sensie z takim brudnym nadrukiem tutaj były podawane. Teraz to jest dużo prostszy, czystszy i bardziej czytelny design. Ja nie jestem fanem tego minimalizmu specjalnie, mi się to specjalnie nie podoba i te stare puchy Reuzela, przykładowo ta niebieska, według mnie były dużo lepsze, no ale cały świat idzie w tą stronę, więc rozumiem, że również firma Reuzel chciałaby jakiejś innowacji, no i dlatego właśnie wygląda to, jak wygląda. Co jest ciekawe, waga to dziewięćdziesiąt pięć gramów pomady, czyli nie ma tego standardowego sto dziesięć, tylko jest dziewięćdziesiąt pięć. Puszka jest taka dosyć, powiedziałbym, dosyć mała.
Nieszczególnie wielkiego rozmiaru. Wydaje mi się, że troszkę mniejsza niż normalnie, no siłą rzeczy, no bo nie ma tych tylu gramów. No dobra, odkręcamy, żeby zobaczyć, co się dzieje w środku. I co jest ważne, mamy pojedyncze tutaj taki, pojedynczą taką linię. Puszki Reuzela mają to do siebie, że miewały problemy z tym, że wysychały pomady, że się dobrze nie domykały. Nie wiem, czy zrobienie po prostu pojedynczego tutaj zamknięcia, takiego po prostu zasuwanego, jakoś specjalnie pomoże. Druga rzecz, no ale to mi się musiało po prostu nie pofarcić. Nie wiem czemu, ale uszczelka się oderwała. Jest taka o latająca, nic to nie przeszkadza, bo można sobie ją tutaj wkomponować i wszystko gra. Tak czy siak, tak wygląda pomada sama w sobie. Ona się tak tutaj świeci delikatnie z góry. Ja zużyłem już jej przez te trzy tygodnie tyle, więc wydaje mi się, że wystarczająco dużo, żeby móc Wam opisać, jak wyglądają moje odczucia. Przejdziemy teraz do tego, jak pomada się wyciąga z puchy i jak się rozsmarowuje. No więc weźmiemy sobie takiego skupa. Wyciąga się bez żadnego problemu, jak widzicie, nie stawia żadnego oporu. I skupik wygląda w taki sposób. Rozkłada się go na palcu dosyć równo. No jak widzicie, wsmarowuje się tutaj idealnie, zero oporu. Rozsmarowuje się po rękach pięknie. I tak to wygląda po rozsmarowaniu. Jest to takie świecące, jak widzicie. Wygląda na tłuściutkie i w feelingu też jest takie tłuściutkie, ale gwarantuję Wam, że na włosach, przynajmniej u mnie, ani raz tłuszczem nie zaszło. I czuć taki delikatny jakby piaseczek, o tym piasku też na pewno Wam coś zaraz przewinę. Ja sobie wyciągnę teraz delikatny kawałek tej pomady ponownie, rozsmaruję go i powącham, jak pachnie, jaki ma zapach. Producent, tak jak wspominałem wcześniej, deklaruje, że pomada jest bez zapachu, z puchy. No, czuć jakieś glinki, glinkę, oleje, ale nie czuć żadnego zapachu. Rozsmarujemy, zobaczymy. No na, tutaj na, na ręce też czuć taki bardzo Delikatny, kosmetyczny. No wydaje mi się, że to są po prostu części składowe pomady, składniki jej, które dają jakiś taki, powiedzmy, kosmetyczny zapach, ale żadnej nuty czegokolwiek nie wyczuwam tutaj za specjalnie. To są moje włosy delikatnie i chwilkę przed aplikacją. Tak wyglądają, tak się układają. Tak jest z tyłu, tak jest z boków, z tego i z tego wygolonego. No i strzelimy sobie aplikację. Zobaczymy, jak to, jak to wchodzi we włosy, jak to działa. Biorę sobie takiego raczej mojego skupa, czyli raczej większego. To jest pewnie, zakładam, nie wiem, no może trochę za dużo. <laughs> Może troszkę za dużo. O. Ucięliśmy kawałek i wiedzie tyle. Na palce smarujemy. Rozsmarowuje się bez problemów. I pewnie jesteście ciekawi, czy pomada ciągnie. Pomada nie ciągnie, wchodzi we włosy gładziutko. Widzicie, ona jest tutaj taka właśnie świecąca troszkę, ale świecić na włosach nie będzie. Zaczynamy, wiadomo, od tyłu. No i pomada jest na moich włosach. Żadnego ciągnięcia, żadnego bólu, żadnych oporów, tak jak mówiłem przy nakładaniu. Fryzurka jest trzymająca się z jednej, z drugiej strony. Jest ten delikatny chwyt, który był zapowiadany przez producenta. Tak jak widzicie, nałożyłem ją i to dosyć sporo i gdyby miało świecić, to już by na pewno świecia-, świeciło. Także ja tutaj jestem dobrej myśli. Stwierdziłem, że przeczeszę jeszcze produkt na włosach, żeby go rozprowadzić jeszcze lepiej i zobaczyć, jak reaguje. No ale Widzicie, grzebień przechodzi przez włosy bez żadnego problemu, nie ciągnie ich. Ja też nie czuję żadnego bólu tutaj. Wszystko gra, gra i buczy. No i tak jak widzicie, te włosy się tutaj rozpadają, rozchodzą, bo to jest naprawdę, naprawdę delikatny chwyt. Włosy przeczesane, delikatnie trzepnięte głową, dosłownie delikatnie i tak się to rozpada. I wiele osób będzie mówiło, że hej, ale o co chodzi, czemu tak się dzieje? No ale właśnie to ma się tak rozpadać, bo to jest lekki chwyt, to nie jest, nie wiem, średni chwyt, tak jak niektóre pomady matowe ze średnim chwytem, które w takiej sytuacji by to lepiej utrzymały, czy mocny chwyt, które po takim trzepnięciu głową w ogóle by się nie ruszyły. To jest lekki chwyt. Te włosy mają tak się rozpadać. To jest surf cream dla surferów. Surferzy to luzaki i mają gdzieś fryzury, które się trzymają. Pomadę tę przetestowałem też jako pre-styler i jako pre-styler zdaję egzamin, to znaczy dawam troszkę tej kontroli nad włosami, dawam trochę tego chwytu, także można też jej śmiało jako to pre używać. Jeżeli chodzi o zmywanie, zmywa się z wodą, przynajmniej w moim przypadku bez żadnego problemu. Z szamponem jakby to już kompletnie, jak tylko poczuję szampon, ta pomada to znika z włosów, także ze zmywaniem nie będziecie mieli według mnie przynajmniej żadnego problemu i ogarnie to cokolwiek, czego używacie, nawet sama woda, także nie ma co się martwić. I jeżeli ktoś z Was będzie chciał sobie taką puchę sprawić, to musi się przygotować na całkiem spory według mnie wydatek, bo za dziewięćdziesiąt pięć gramów pomady trzeba zapłacić około sto złotych. Bez promocji to, to jest taka stówka. Wydaje mi się, że jest to trochę przesadzona cena. Trzymam kciuki, że wielka korporacja Reuzel da radę z marketingowaniem tego na tyle, żeby to im szło. No z tym, że wydaje mi się jednak, że taka mała ilość pomady i pomada, która jest w lekkim chwycie, nie wiem, czy to zażrę. Kibicuję, żeby to się stało, bo jestem fanem odmian i nie tylko tego mocarnego chwytu, tylko właśnie takich delikatniejszych chwytów i delikatniejszych, mniej ulizanych i mniej zabetonowanych matowymi, mocnymi pomadami fryzur. No i jaki jest mój werdykt? Werdykt jest taki, że w sumie to ta pomada mi się podoba. To znaczy spełnia wszystko tak naprawdę, co założyła, co założyli producenci, co było komunikowane w marketingu, czyli jest matowa, ma bardzo delikatny chwyt, nie ma zapachu. Jedyną taką rzeczą, która jest według mnie troszkę na minus, prócz ceny oczywiście, ale o tym już jakby mówiłem, to jest to, że pomada po nałożeniu ma taki feeling delikatny we włosach, jakbyście mieli jakiś mm, puder czy suchy szampon. I tutaj czuję taki właśnie delikatny Piaskowy feeling na włosach. To jak sami użyjecie, to na pewno będziecie to czuli i, i będziecie wiedzieli, o co mi chodzi. I przy rozcieraniu na, na rękach też zostaje taki suchy, troszkę piaskowy filtr. No na pewno są to składniki. Nie uznawałbym tego jako duży minus. Bardzo udany produkt. Nie do końca podoba mi się ten design, wręcz powiedziałbym, że ten minimalizm w ogóle mi nie siedzi i bring the old pig back. No i tym razem im naprawdę wyszło i wydaje mi się, że jeżeli jesteście entuzjastami pomad, szczególnie matowych, może nawet tych mocnych, to warto byłoby sobie sprawdzić taką próbkę, zobaczyć, czy Wam się podoba. No i być może po prostu przejść na delikatnie innego typu produkty, bo wydaje mi się, że cały czas warto testować. Ja pomimo pięciu lat już chyba ponad w tej branży pomadowej cały czas gonię tego króliczka i cały czas szukam produktów, które bardziej by mi się podobały od tych, których używałem do tej pory. Jeżeli już ktoś używał, to dajcie znać w komentarzach, a jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, no to tak samo zapraszam do komentarzy, czy to na Instagramie, czy na YouTubie, czy na TikToku. No i na wszystkie Wasze pytania postaram się odpowiedzieć i do następnego.